Nie mogłam uwierzyć w to, co usłyszałam. Było późne popołudnie, siedziałam w salonie u taty z moją przyjaciółką Julią. Rozmawiałyśmy o szkole, planach wakacyjnych i małych problemach codzienności. Nagle tata wszedł do pokoju z lekko zmieszanym wyrazem twarzy. Spojrzał na mnie, potem na Julię i powiedział: Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć, to będzie trudne, ale muszę być szczery. Chcę być bliżej Julii. Poczułam, jak serce podskoczyło mi do gardła. Co on właśnie powiedział? Moja przyjaciółka? Tata? To nie mogło być prawdziwe. Julia spojrzała na mnie zaskoczona, niepewna, czy powinna się śmiać, płakać czy krzyczeć. W powietrzu zawisła cisza, ciężka, nieprzyjemna, która wbijała się w każdą część mojego ciała. Nie mogłam wydać z siebie ani słowa. Patrzyłam na niego, próbując zrozumieć, czy to jest żart, czy moja rzeczywistość właśnie zmieniła się w koszmar. Myśli krążyły w mojej głowie jak szalone. Czy to możliwe? Czy on naprawdę mówi to na serio? A Julia, co ona czuje? Tato, co ty mówisz? W końcu wyszeptałam. On westchnął, jakby mówił o czymś, czego nie da się łatwo wytłumaczyć. Nie mogę tego dłużej ukrywać. Od dawna czuję, że coś do niej czuję. To nie jest łatwe. Dla mnie, dla was, dla wszystkich, ale nie mogę tego ignorować. Julia zaniemówiła. Patrzyła na niego, potem na mnie, a jej oczy wypełniły się łzami. Nie mogłam oddychać. Każdy dźwięk w pokoju wydawał się głośniejszy niż kiedykolwiek. Tykanie zegara, szum ulicy za oknem, moje własne przyspieszone serce. Przez kilka minut nikt nie mówił ani słowa. Potem tata usiadł na kanapie, Julia zbliżyła się do mnie i szepnęła: Co teraz zrobimy? Nie wiedziałam. Wszystko, co znałam, cały mój świat, nagle przewrócił się do góry nogami. To była chwila,
Kiedy tata opuścił pokój, ja i Julia siedziałyśmy w ciszy, która wypełniała całe mieszkanie. Każde z nas próbowało zebrać myśli, ale słowa nie chciały przyjść. W mojej głowie kłębiły się pytania, jak to możliwe? Czy powinnam mu wierzyć? A Julia? Co czuje? Czy to jest zdrada naszej przyjaźni? Julia spojrzała na mnie i jej oczy były pełne niepokoju, ale też ciekawości. Nie wiem, co powiedzieć, wyszeptała. To wszystko jest dziwne. Czułam ucisk w klatce piersiowej. Chciałam krzyczeć, płakać, uciec, a jednocześnie nie mogłam oderwać od niego myśli. Tata, osoba, którą kochałam i szanowałam, nagle stał się zagadką, źródłem napięcia, którego nie potrafiłam rozwiązać. Postanowiłam porozmawiać z Julią, spróbować zrozumieć, jak ona to odbiera. Julio, musimy to przemyśleć. Nie możemy działać impulsywnie, to zmienia wszystko. Julia skinęła głową.
Wiem, ale nie mogę przestać myśleć o tym, co powiedział. Czuję się dziwnie. Nie wiem, czy to poczucie strachu, złości, czy może czegoś innego. Siedziałyśmy razem, trzymając kubki z herbatą, patrząc na siebie w milczeniu. Każdy dźwięk w mieszkaniu wydawał się donośniejszy. Szum lodówki, tykanie zegara, odgłos przejeżdżających samochodów za oknem. To była cisza pełna napięcia, pełna możliwości, której nie mogłyśmy przewidzieć. Postanowiłyśmy wtedy, że będziemy obserwować sytuację, próbować zrozumieć, a przede wszystkim chronić siebie i nasze uczucia. Wiedziałyśmy, że każde niewłaściwe słowo, każdy gest może wszystko zepsuć. To był początek dni pełnych napięcia, obserwacji i niepewności, które miały zmienić nasze życie i relacje na zawsze.
Następnego dnia wszystko wydawało się normalne, ale w powietrzu czuło się napięcie. Każdy gest taty, każde spojrzenie Julii wywoływało we mnie dziwne uczucie niepokoju. Byłam czujna, jakby mój umysł szukał znaków, które potwierdziłyby moje obawy. Julia zachowywała się inaczej niż zwykle. Czasem uśmiechała się do taty w sposób, który mnie niepokoił. Czułam w sobie mieszankę zazdrości i lęku, choć wiedziałam, że nie powinnam tak reagować. Serce mi przyspieszało, a myśli krążyły jak szalone. Czy on naprawdę chce zbliżyć się do niej? Czy Julia to czuje? A ja co powinnam zrobić? Postanowiłam obserwować ich zachowanie z dystansu. Każde spotkanie przy stole, każdy wspólny żart, każda rozmowa o codziennych sprawach stawały się dla mnie testem, polem bitwy, którego nie chciałam, ale musiałam w nim uczestniczyć. Tego popołudnia zauważyłam coś, co sprawiło, że serce mi zamarło. Tata położył rękę na ramieniu Julii, podczas gdy śmiała się z jego dowcipu. To drobny gest, ale w mojej głowie rozwinęła się cała historia, cała scena, która mogła zdarzyć się w przyszłości. Julio, ty też to czujesz? Wyszeptałam, gdy wracaliśmy do pokoju. Nie wiem, może trochę, ale to dziwne, odpowiedziała, patrząc w podłogę. Jej głos był pełen zakłopotania. To był moment, w którym zrozumiałam, że nic nie będzie już takie jak dawniej. Nie mogłam ignorować uczuć taty, reakcji Julii ani własnego niepokoju. Każdy dzień miał teraz swoją własną dynamikę, a ja czułam, że balansuję na cienkiej granicy między przyjaźnią, rodziną i emocjami, których nie chciałam doświadczać. Wieczorem, sama w swoim pokoju, siedziałam przy biurku i próbowałam zebrać myśli. Każdy szczegół dnia wydawał się znaczący. Gest, spojrzenie, słowo. Wiedziałam, że to dopiero początek drogi pełnej napięcia, tajemnic i decyzji, które mogą zaważyć na naszym życiu.
Kilka dni później atmosfera w domu stała się jeszcze bardziej napięta.
Każde spojrzenie taty, każdy uśmiech Julii wydawały się znaczyć coś więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Czułam, że coś jest w powietrzu, coś, czego nie mogłam do końca zrozumieć. Julia zaczęła spędzać więcej czasu w salonie z tatą, rozmawiając o drobnych sprawach codziennych, gotując razem, śmiejąc się z jego żartów. Każdy ich wspólny moment wywoływał we mnie dziwne uczucia, mieszaninę zazdrości, lęku i poczucia zdrady. Pewnego popołudnia zauważyłam, że tata wysyła jej wiadomości, które wydawały się zbyt osobiste, zbyt czułe. Moje serce zabiło mocniej, a myśli zaczęły krążyć. Czy to już coś więcej niż tylko przyjaźń? Czy Julia to zauważa? A ja... Jak mogę to znieść? Postanowiłam porozmawiać z Julią. Julio, musimy być szczere wobec siebie. Czuję, że coś się zmienia. Czy ty to czujesz? Zapytałam, starając się opanować drżenie w głosie. Julia spuściła wzrok. Nie wiem. Czasem tak, czasem nie. To wszystko jest dziwne i nie wiem, jak się zachować. Czułam, że musimy razem znaleźć sposób, by poradzić sobie z tą sytuacją. Wiedziałam, że każde niewłaściwe słowo, każdy gest może wszystko zepsuć. Postanowiłyśmy obserwować tatę i siebie nawzajem, chroniąc własne emocje i granice, które były dla nas najważniejsze. Wieczorem siedziałam sama w pokoju, patrząc w ciemność za oknem. Każdy szczegół dnia wydawał się mieć znaczenie. Gesty, spojrzenia, ciche rozmowy w kuchni. Wiedziałam, że przed nami dni pełne napięcia, emocji i decyzji, które zdefiniują nasze relacje i przyszłość.
Każdy dzień stawał się coraz trudniejszy. Obserwowanie taty i Julii wywoływało we mnie burzę emocji, których nie potrafiłam kontrolować. Zazdrość mieszała się z gniewem, poczucie winy z lękiem, a ciekawość z niepewnością. Czułam się jak w pułapce, w której każdy gest mógł wywołać wybuch, którego nie chciałam doświadczyć. Tata coraz częściej znajdował preteksty, by spędzać czas z Julią sam na sam. Przyglądałam się ich rozmowom, próbując odczytać znaczenie każdego słowa, każdego uśmiechu. Julia czasem odwracała wzrok, jakby sama nie wiedziała, jak reagować. Pewnego popołudnia, gdy siedziałyśmy w salonie, tata dotknął jej dłoni podczas rozmowy. To był gest niewinny, a jednak dla mnie znaczący. Poczułam falę zazdrości i gniewu, której nie umiałam powstrzymać. Serce biło mi tak mocno, że wydawało się, iż usłyszy je każdy w domu. Julio, musimy o tym porozmawiać, wyszeptałam, kiedy została sam na sam ze mną. Wiem, to wszystko jest dziwne i trudne. Nie wiem, jak to zrozumieć, odpowiedziała, spoglądając na mnie z zakłopotaniem. Czułam, że stoimy na granicy, która może zmienić wszystko. Naszą przyjaźń, relacje rodzinne, codzienne życie. Każda decyzja, każde słowo mogło być pułapką. Wiedziałam, że muszę zachować spokój, chociaż wewnętrznie czułam chaos.
Wieczorem siedziałam sama w pokoju, starając się uporządkować myśli. Zrozumiałam jedno. Przed nami dni pełne emocji, trudnych wyborów i wewnętrznych walek, których nie da się uniknąć. To był moment, w którym musiałam zdecydować, jak chronić siebie i swoje uczucia, a jednocześnie nie zniszczyć więzi, które przez lata budowałam.
Pewnego wieczoru tata zaprosił mnie i Julię do salonu na rozmowę. Wyglądał poważnie, a w jego oczach dostrzegłam coś, czego wcześniej nie widziałam: skruchę i niepewność. Siedziałyśmy naprzeciwko niego. Każde z nas próbowało odczytać jego myśli, a jednocześnie kontrolować własne emocje. Chcę być szczery, zaczął powoli. Wiem, że to, co powiedziałem, mogło was zaskoczyć i zranić, ale nie mogę ukrywać uczuć. Może to błędne, może niewłaściwe, ale czuję, że muszę wam to wyznać. Julia spojrzała na niego zaskoczona, a ja poczułam mieszankę lęku i ciekawości. Nie wiedziałam, co zrobić: słuchać, reagować czy uciec od tej sytuacji. Tato, ale to jest trudne, wyszeptałam, próbując opanować drżenie w głosie. Wiem, córko, odpowiedział spokojnie, choć w jego oczach wciąż była niepewność. Nie chcę was skrzywdzić. Chcę tylko, żebyście wiedziały, że moje uczucia są prawdziwe. Nie wiem, co będzie dalej, ale musiałem być szczery. Julia spuściła wzrok. Nie wiem, co powiedzieć. To wszystko jest dziwne, skomplikowane. Siedziałyśmy w ciszy, każda z nas zagłębiała się we własne myśli. To wyznanie zmieniło atmosferę w pokoju. Z lekkiego napięcia stała się gęstą, emocjonalną mgłą, która owijała nas z każdej strony. Poczułam, że nasze życie nie będzie już takie samo. Każdy gest, każde słowo miało teraz większe znaczenie. Wiedziałam, że przed nami dni pełne trudnych decyzji, emocji, które trudno kontrolować i sytuacji, które sprawdzą nasze granice przyjaźni i lojalności rodzinnej. Wieczorem, sama w pokoju, patrzyłam w ciemność za oknem, próbując poukładać myśli. Zrozumiałam jedno. Muszę znaleźć sposób, aby chronić siebie, Julię i naszą przyjaźń, a jednocześnie zmierzyć się z uczuciami taty. To był początek prawdziwej próby naszych relacji.
Następne dni były pełne napięcia, którego nie dało się ukryć. Każdy gest taty wobec Julii wywoływał we mnie mieszankę zazdrości, lęku i poczucia winy. Nie wiedziałam, jak powinnam się zachować. Mówić, udawać, że nic się nie dzieje, czy konfrontować wszystkich z tym, co czuję. Julia wydawała się równie zagubiona. Czasem patrzyła na tatę z ciekawością, czasem odwracała wzrok, a w jej oczach widziałam strach przed tym, co może się wydarzyć. Wiedziałam, że nasze relacje są teraz jak delikatna nić. Jeden nieostrożny ruch może ją zerwać.
Wieczorem sama w pokoju zaczęłam analizować swoje emocje. Zrozumiałam, że nie chodzi tylko o tatę czy Julię. Chodzi o mnie, o moje poczucie własnej wartości, o granice, które muszę wyznaczyć, aby nie stracić siebie w tej sytuacji. Czy powinnam powiedzieć Julii wszystko, co czuję? Czy konfrontować tatę? A może poczekać i obserwować? Myślałam, patrząc w ciemność za oknem. Każde słowo, które mogłam wypowiedzieć, wydawało się zbyt silne. Każdy gest potencjalnie zdradliwy. Czułam, że emocje taty, Julii i moje własne tworzą burzę, która w każdej chwili może wybuchnąć. W kolejne dni sytuacja stawała się coraz bardziej skomplikowana. Małe spojrzenia, drobne uśmiechy, przypadkowe dotknięcia, wszystko nabierało znaczenia. Zrozumiałam, że nie mogę dłużej udawać, że to mnie nie dotyczy. Muszę stawić czoła temu, co czuję, zanim emocje wymkną się spod kontroli i zniszczą nasze relacje. Wieczorem sama w pokoju zapisałam w dzienniku wszystko, co czułam. Każda linijka była próbą uporządkowania chaosu w mojej głowie. Wiedziałam jedno: nadchodzą trudne dni, pełne konfrontacji, wyznań i decyzji, które mogą zmienić nasze życie na zawsze.
30-letnia polska woman. Pewnego popołudnia atmosfera w domu była nie do zniesienia. Każde spojrzenie taty, każdy gest Julii zdawały się mówić coś, czego nie chciały wypowiedzieć słowami. Wiedziałam, że prawda ukrywana od początku w końcu musi wyjść na jaw. Siedziałyśmy w salonie, a tata spojrzał na mnie i Julię, po czym westchnął głęboko. Nie mogę dłużej ukrywać tego, co czuję. To jest trudne, ale musicie wiedzieć wszystko. Julia spojrzała na mnie z przerażeniem i ciekawością, a ja poczułam falę mieszanych emocji – strachu, gniewu, niepewności i smutku. Każdy dźwięk w pokoju wydawał się donośniejszy, każde słowo miało ogromne znaczenie. Czuję coś do Julii, powiedział tata spokojnie, ale jego oczy zdradzały niepokój. Nie wiem, czy to właściwe, ale musiałem być szczery. Julia spuściła wzrok. Nie wiem, co powiedzieć. To wszystko jest dziwne i bolesne, wyszeptała, a ja poczułam, jak emocje w moim wnętrzu się gotują. Nie mogłam już milczeć. Tato, to przekracza granice. To niszczy nasze relacje, naszą przyjaźń, rodzinę, wyszeptałam, próbując opanować drżenie w głosie. Tata skinął głową, jakby sam rozumiał, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Wiem i dlatego musimy razem znaleźć sposób, by nie zniszczyć wszystkiego, co kocham.
Wieczorem, siedząc w swoim pokoju, zdałam sobie sprawę, że nadchodzą trudne dni, pełne konfrontacji, emocji, wyborów, których konsekwencje odczujemy wszyscy. Musiałam zdecydować, jak chronić siebie, Julię i rodzinę, jednocześnie mierząc się z uczuciami, które były skomplikowane i trudne do zrozumienia.
Następne dni były jak życie na granicy wybuchu. Każda rozmowa, każdy gest, każdy wspólny moment przypominał chodzenie po cienkim lodzie. Wiedziałam, że najmniejszy ruch może spowodować katastrofę. Julia coraz częściej milczała. Jej spojrzenia były pełne lęku i niepewności, a czasem, co bolało najbardziej, ciekawości wobec taty. Czułam, że coś w niej walczy, lojalność wobec mnie i uczucie, którego nie chciała nazwać. Tata starał się zachowywać normalnie, ale jego oczy zdradzały emocje, które starał się ukryć. Widziałam, jak na mnie patrzył, jak szukał w mojej twarzy oznak zrozumienia, a ja czułam tylko rosnący gniew i smutek. Pewnego wieczoru napięcie osiągnęło szczyt. Siedzieliśmy razem przy kolacji, cisza była gęsta jak mgła. W końcu nie wytrzymałam. Nie możemy tak żyć, powiedziałam stanowczo, odkładając widelec. To nas niszczy, musimy zdecydować, co dalej. Julia spojrzała na mnie, jej oczy wypełniły się łzami. Nie chcę cię stracić, wyszeptała, ale nie wiem, co zrobić. Tata spuścił głowę. Wiem, że was zraniłem, ale nie mogę cofnąć uczuć. Mogę jedynie spróbować znaleźć sposób, by was nie stracić. W tym momencie poczułam, że jesteśmy na samym skraju. Emocje były tak intensywne, że wystarczyło jedno słowo, jeden gest, by wszystko się rozpadło. Wieczorem w moim pokoju płakałam w ciszy. Wiedziałam, że nadszedł czas konfrontacji. Prawdziwej, ostatecznej. Cokolwiek się wydarzy, już nic nie będzie takie samo.
Nadszedł dzień, w którym nie mogliśmy już uciekać przed prawdą. Cisza, która wisiała nad naszym domem przez tygodnie, była cięższa niż kiedykolwiek wcześniej. Wszyscy wiedzieliśmy, że musimy podjąć decyzję, inną drogę niż tę, która prowadziła nas do coraz większego bólu. Usiedliśmy razem w salonie, ja, Julia i mój tata. Każde z nas miało w oczach zmęczenie, ale i cień determinacji. Nie możemy dalej tak żyć. Zaczęłam cicho, ale pewnie. To rani nas wszystkich. Rani mnie, Julię i nawet ciebie, tato. Musimy znaleźć rozwiązanie, zanim stracimy wszystko. Tata spojrzał na mnie, a w jego oczach po raz pierwszy od dawna zobaczyłam szczerość. Masz rację. Wiem, że zawiodłem. Moje uczucia mnie przerosły. Ale nie chcę stracić ani ciebie, ani waszej więzi. Kocham cię, córko. I nie mogę pozwolić, żeby moja słabość zniszczyła twoje życie. Julia wzięła głęboki oddech. Nie chcę cię zranić, powiedziała, patrząc na mnie, ale musisz wiedzieć, że byłam rozdarta. Twojego tatę lubię, to prawda, ale to nie jest miłość.
To ciekawość, nic więcej. A przyjaźń z tobą jest dla mnie ważniejsza niż cokolwiek. Łzy napłynęły mi do oczu. W końcu usłyszałam słowa, na które czekałam. W tamtej chwili poczułam, jak wielki ciężar spada z moich ramion. Spojrzałam na Julię i po raz pierwszy od dawna poczułam, że wciąż możemy być przyjaciółkami. Tata wstał, podszedł do nas i powiedział: Nie będę już tego ciągnąć. Muszę znaleźć w sobie siłę, by to zakończyć i nauczyć się panować nad własnymi emocjami. Najważniejsze jest dla mnie to, żebyście były szczęśliwe. Tamtego dnia zrozumiałam, że każdy z nas ma w sobie demony, które czasem próbują przejąć kontrolę. Ale to my decydujemy, jaką drogą pójdziemy. Tata wybrał rozsądek, Julia wybrała przyjaźń, a ja wybrałam siebie. Nasze relacje nie wróciły od razu do dawnego stanu. Potrzebowały czasu, rozmów, wybaczenia. Ale wiedziałam jedno. To doświadczenie nauczyło nas granic, szczerości i siły. I choć ta historia była pełna bólu, zakończyła się nadzieją. Jeśli ta opowieść cię poruszyła, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych historii. Twój wsparcie daje nam siłę, by tworzyć więcej opowieści pełnych emocji i refleksji.